Mówiłam Wam ostatnio o tym, że tutaj na Islandii odczucia temperatury są troszeczkę inne. I dzisiaj jest idealny przykład na to. Jest taka sama temperatura jak wczoraj, ale nie wieje wiatr i świeci słońce, więc mogłam sobie dzisiaj wyjść już w samym sweterku. Zapomniałam się z Wami przywitać, witam się z Wami serdecznie. Dzisiaj mamy środę. Ja ciągnę mój maraton, o, tak będzie lepiej. Ciągnę mój maraton wolnego, bo tak jak już Wam wspominałam, bądź nie, od tygodnia pracuję już na 50% etatu. I generalnie powiem Wam, że plan był taki, że będę pracować do połowy października, ale ze względu na to, że szykuje nam się ten poród w Akureyri, to chyba jednak popracuję tylko do końca września i zrobię sobie taki miesięczny odpoczynek, bo wedle wstępnych obliczeń i planów moje urodziny, czyli 1 listopada, spędzimy już w mieszkaniu przyszpitalnym i będziemy czekać, aż szefowa się namyśli i no, się pojawi na świecie. Mam nadzieję, że unikniemy wywoływania i pojawi się w terminie, a najlepiej to w ogóle przed terminem. I generalnie powiem Wam, że plan był taki, że będę pracować do połowy października, ale ze względu na to, że szykuje nam się ten poród w Akureyri, to chyba jednak popracuję tylko do końca września i zrobię sobie taki miesięczny odpoczynek, bo wedle wstępnych obliczeń i planów moje urodziny, czyli 1 listopada, spędzimy już w mieszkaniu przyszpitalnym i będziemy czekać, aż szefowa się namyśli i no, się pojawi na świecie. Mam nadzieję, że unikniemy wywoływania i pojawi się w terminie, a najlepiej to w ogóle przed terminem. Obiecałam Wam <clears throat> wczoraj, że pokażę, co kupiłam, ale zanim dojechałam do domu, to o tym zapomniałam już, więc musicie mi wybaczyć.
Tak naprawdę to nie było tam nic takiego szczególnego. Były jajka, było mięso, były ziemniaki, mleko, maślanka na ser. Więc takie naprawdę produkty pierwszej potrzeby tak naprawdę. Trochę masło maślane mi wychodzi, ale musicie teraz mieć poprawkę na to, co gadam i jak gadam. No. Dzisiaj też już wszystko załatwiłam. Zakupy małe zrobione. Zrobiłam już sobie zapas mojego wyżywienia porodowego, ponieważ tutaj na Islandii i całe szczęście też w wielu miejscach w Polsce odchodzi się od tego, że podczas porodu kobieta ma zakaz jedzenia, a wręcz się zachęca do tego, żeby kobiety podczas porodu jadły. Oczywiście no, nie wchodzi w rachubę tutaj jakieś bardzo ciężkostrawne jedzenie, tylko raczej takie przekąski, które mają dodawać energii i ja też takowe zakupiłam. Miałam zamawiać z Polski, ale doszłam do wniosku, że to jest trochę bez sensu i kupiłam sobie zapas takich musów na bazie nasion chia. Także mam nadzieję, że to zda egzamin w moim przypadku. No, jeszcze muszę skonsultować to z lekarzem a propos tej mojej cukrzycy, jak to wygląda podczas porodu, czy już wtedy się mniej trochę przejmujemy tym, czy wręcz przeciwnie, bo przecież jakby burza hormonalna, która zachodzi podczas samego porodu, jest tak ogromna, że może mieć to jakiś wpływ. Także tutaj nie będę się wymądrzać. Starałam się wybierać takie, które mają jak najwięcej węglowodanów złożonych mimo wszystko. Zresztą będę chciała przetestować wcześniej sobie je, jak wpływają na moją glikemię, bo obawiam się, że podczas samej akcji porodowej to już nie będę miała głowy do tego, żeby mierzyć sobie cukier nawet sensorem.
Kręcę się. Jasne.
Dzień dobry, Liluniu. Dzień dobry. Co byś chciała? <laughs> No już nakładamy, już. No już! Dobra, żeby nie było, że ja tak tylko grzecznie i grzecznie, to dzisiaj grzecznie, bardzo proszę, ziemniak w mundurku, jajeczka, mizeryjka, także ja też potrafię zjeść prawilnie, żeby nie było. Dobra, zabieram się za jedzenie, bo jestem bardzo głodna, a w ogóle to wpadłam dzisiaj na genialny pomysł, że chyba złożę kołyskę. Oczywiście najpierw uzgodnię z moim mężem, który poszedł na popołudnie do pracy, żeby potem nie było. I zapytam się go, jakie on ma podejście do tego tematu, bo już ostatnio <clears throat> zaplanowałam, że trzeba powiesić naklejki na ścianie nad przewijakiem i już zaplanowałam, że trzeba wejść na przewijak, umyć ścianę przed powieszeniem tych naklejek i oczywiście już wiedziałam, jak ja to zrobię, po czym przychodziłam koło lustra i przypomniałam sobie, że jestem w 8 miesiącu ciąży i wchodzenie na przewijak to jest taki pomysł z kategorii głupie. Także, żeby uchronić się przed gniewem mojego męża na moje głupie pomysły, najpierw z nim to ustalę, bo może on będzie chciał skręcić kołyskę dla córki. Ale u nas w domu ja jestem od skręcania mebli, bo ja to po prostu lubię robić i on dobrze o tym wie. Druga sprawa, temat kołyski. To jest kołyska, która ma już swoją historię. Kupiliśmy ją 6 lat temu dla bratanka mojego męża, który urodził się w prezencie na moje urodziny, nawet prawie że o tej samej godzinie. Więc to będzie już któreś dziecko z kolei, które z tej kołyski będzie korzystać. Więc jest kołyska z historią. Pamiętam jak dziś, kiedy przyszła paczka do brata i bratowej mojego męża z tą kołyską. Pamiętam, jak bratowa powiedziała, że oni przyjmą ten prezent pod warunkiem, że my będziemy z niego również korzystać, więc Spełnia się, spełnia. Dostałam pozwolenie od wieży kontroli ciężarnej, czyli od mojego męża na skręcenie kołyski i jestem przezachwycona. Oprócz tego, że jest rozładowana, jak to się nazywa? Wkrętarka. Jest wszystko super fajnie. Będę próbować śrubokrętem, bo oczywiście to nie może poczekać. A co jest najistotniejsze, będę ją skręcać bez instrukcji, bo po 6 latach instrukcji już nie ma. Także trzymajcie kciuki. Wielka chwila prawdy. No, jak stąd, jak ulał. I taka też kolacja wjeżdża, jest godzina 23. No to kiwi to taka jest niesubordynacja trochę, ale no nie mogłam się oprzeć, nie mogłam się oprzeć. Także mam nadzieję, że awokado załatwi sprawę i rano nie będzie tragedii. Zobaczymy. No mega mnie rozczula widok tej kołyski tutaj. Ogólnie to <laughs> miejsca nie ma w ogóle już w sypialni, ale no jest cudnie. Chyba nie zgaszę światła do przyjścia mojego męża i będę sobie patrzeć.